Cześć, witajcie. Dzisiaj na krótkim filmiku pokażę Wam razem z Nefcią, jak przesadzić banana. To jest taki banan, który może być spokojnie uprawiany też w pomieszczeniu. Banan bardzo karłowy, nazywa się Musa acuminata Super Dwarf Cavendish i dlatego właśnie może być w pomieszczeniu uprawiany, bo zostaje bardzo niski, a inne banany, jak być może wiecie, rosną naprawdę solidnie i wysoko i mocno. A w pomieszczeniu taki banan raczej, raczej niższych gatunków, takich karłowych jak ten, będzie dużo lepiej, dużo lepiej nam się prezentował, będzie z nim mniej pracy i on też nie potrzebuje aż tyle różnych, różnych zabiegów, czy nawożenia, czy właśnie tego przesadzania coraz to do większych pojemników, jak takie banany ogrodowe. Więc ja tutaj mam taką sadzonkę. Ona już mi fajnie popuszczała, trochę w tej doniczce produkcyjnej rośnie. Jak widzicie, ma tutaj takie ciemne ciapki, to jest zupełnie naturalne, żadna choroba. I będę tego banana przesadzała do odrobinę większej doniczki. Może Wam to tak pokażę. Trochę jest wyższa i trochę ma większą średnicę. Oczywiście na dnie otworek, to jest konieczne przy, przy moim zdaniem każdej roślinie, jak przesadzacie sobie do, do mieszkania. Po to, że gdyby nam się wlało tam za dużo wody, to ona nam wtedy tym otworkiem odpłynie, a nie będzie się gromadziła, robiąc z ziemi bagienko. Na dno będziemy sobie sypać keramzyt, czyli takie kuleczki. One mają za zadanie zrobienie takiej warstwy drenażowej, żeby korzenie też nie stały w wodzie, gdy nam się za dużo tej wody wleje. Trochę jeszcze domieszam ziemi kokosowej. Mam tutaj taką rozrobioną z kostki z brykietu. To jest dla poprawienia przepuszczalności struktury i też bardzo fajnie ta ziemia trzyma wilgoć i ziemia uniwersalna. Jakąś tutaj mam taką zwykłą do kwiatów i warzyw, jak najbardziej też się nada. Co wam chciałam jeszcze przy okazji pokazać? Nie wiem, czy to będzie tu dobrze widać. Tutaj jest taka żółta kuleczka. Może ja to wyjmę i pokażę Wam na dłoni coś takiego. I to jest po prostu nawóz. To nie jest żadne jajo ślimaka czy jakiegoś szkodnika, nic groźnego. To jest nawóz długoterminowy, który niektóre rośliny mają w ziemi po to, żeby miały właśnie jeszcze z czego się odżywiać, kiedy rosną w tych produkcyjnych doniczkach. Dobra, no to zaczynamy. Na dno sypiemy sobie keramzyt, tak żeby w zasadzie tylko dno przykryć. Ok, to mi wystarczy. Teraz sobie dodam ziemi.
No trochę od razu do mieszanki kokosowej. I teraz można tak poluzować trochę tą doniczkę, żeby fajnie wyszło. I banan, jak widzicie, ma dużo, dużo korzeni. Już przyda mu się ta większa doniczka. Zobaczę, jak trochę za wysoko. Więc rozgarniam tutaj tą ziemię, trochę ubiorę tego drenażu. Ta doniczka dla banana może być odrobinę większa, ale warto, żeby nie była bardzo duża, bo wtedy on zamiast nam fajnie puszczać tutaj zielone liście po przesadzeniu, będzie długo szedł w ten korzeń i będzie się wydawało, że nie rośnie. Więc banany lepiej do takich odrobinę większych doniczek niż, niż mają przesadzać, zamiast od razu do takich bardzo dużych, trochę inaczej niż jak to jest w przypadku bambusów. I wtedy tak raz na rok czy na dwa lata je przesadzamy do większego pojemnika. I wtedy najładniej wyglądają. Uzupełniam sobie wtedy tą ziemią. Tutaj jest o tyle troszkę wyższa szkoła jazdy, że tą ziemię muszę tutaj dobrze powrzucać na boki i ona ma, ta doniczka, z którą wyjęłam tego banana, taki nieregularny kształt i tutaj jest więcej ziemi niż, niż w tej dolnej części, więc muszę tam wszystko dobrze poupychać, żeby nie było jakichś takich właśnie prześwitów, żeby wszędzie ta ziemia była. Można sobie tak to otrzepać trochę. Teraz z drugiej strony, żeby było równo. Trochę trzeba ręką powpychać właśnie, żeby w te puste miejsca to dobrze weszło. Jeszcze tu mi solidnie brakuje.
Jak widzicie, ten banan tu ma niektóre liście takie pożółknięte, ale to też nie jest objaw żadnej choroby, jeśli żółkną tylko te dolne. To jest zupełnie naturalne, on liści wypuszcza dużo i te najstarsze po prostu w ten sposób się starzeją. Jeśli Wam to bardzo przeszkadza, można je spokojnie obciąć. Najlepiej takim czystym sekatorem zdezynfekowanym, żeby się jakieś choroby grzybowe nie wdały w te tkanki. O, już tu prawie czuję, że jest full. Jeszcze z tej strony. I tak samo jak przy innych roślinach staramy się zachować ten poziom nowej ziemi, który dosypaliśmy, z tym poziomem ziemi, który banan miał w tej swojej doniczce wcześniej. Wszystkie korzonki powinny być przykryte. Tak delikatnie dociskamy. Ja sprawdzam jeszcze właśnie, czy w te miejsca, gdzie było więcej przestrzeni, dobrze ziemia powchodziła. O, może będzie widać lepiej. I to jest generalnie wszystko. Tak to możemy zostawić, oczywiście wyczyścić tą doniczkę z ziemi, podleć i też nie nawozimy tego banana przez jakieś właśnie sześć tygodni, żeby się korzonki nie popaliły. Ta ziemia będzie miała jak na ten start wystarczająco składników odżywczych, żeby on nam zaczął fajnie rosnąć, a dzięki temu, że ta doniczka i ta doniczka aż tak duże, tak róż-, różne rozmiarowo nie są, ten banan też, też nam fajnie pójdzie w, w liście, zamiast stać w miejscu i tylko puszczać korzenie. Nefcia już nam sygnalizuje, <laughs> że chyba powinnam kończyć. Jakieś tam kartony do zabawy znalazła, a to i tak już w zasadzie wszystko, co Wam chciałam pokazać. Także mam nadzieję, że trochę Wam ten filmik pomógł, chociaż to nie jest nic skomplikowanego takiego banana sobie przesadzić. E, jeszcze raz ten gatunek nazywa się Musa acuminata Super Dwarf Cavendish. A możecie sobie taki, taki na pewno w internecie znaleźć. Ja jeszcze mam chyba w sklepie z dwie albo trzy sadzonki. E, bardzo fajny, jeśli chodzi o uprawę bananów w pomieszczeniu i <laughs> najważniejsze, nie jest w ogóle toksyczny dla kotów, także spokojnie, e, możecie mieć i koty, i banany u siebie w domu. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!